Piliśmy taki paskudny płyn, ale niestety dzisiejsze mamy, już babcie można powiedzieć, właśnie tego doświadczyły i te problemy tarczycowe do dzisiaj się ciągną. czterdzieści lat temu coś się wydarzyło i do dzisiaj to się dzieje. E, wracając tutaj do historii wnuczka. Tutaj jak się ciśnie na usta, jak człowiek chce żyć, to i medycyna nie da rady. W szczególności przy tej ostatniej sytuacji, że nie wiemy co zrobić, to jeszcze mu radiologię podamy. Czasami nie ma dzisiaj z nami Maćka, ale lekarza mówią, tyle w niego chemii wlewamy, a on dalej żyje. No. E, niestety to jest brutalna prawda, ale bardzo często się tak e, słyszy. Przed nami kolejny, kolejne świadectwo i też bardzo ciekawy przypadek, bo będzie to osoba, która jest takim przypadkiem, który pokazuje, co się dzieje z naszym organizmem, jeżeli zatracamy pewnego rodzaju homeostazę, równowagę. Że zaczynają nam po pewnym momencie wysiadać poszczególne, ja to nazywam części zamienne, tak? Czyli konkretne organy. Zaczyna nam szwankować serce, zaczyna nam szwankować układ hormonalny, doświadcza tego również nasza właśnie tarczyca, skóra i tak dalej, i tak dalej. Za chwilę o tej historii i o tym, w jaki sposób Purtier wpłynął na poprawę stanu zdrowia i co jest dzisiaj, przed Państwem wystąpi Małgorzata Klonowska i opowie swoją historię.
Witam Państwa serdecznie. Tak, na mnie Purtier zadziałał kompleksowo i tak jak wszyscy mówią, że jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, to ja jestem absolutnie zaprzeczeniem tej teorii. Ja kurację zaczęłam przyjmować w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiaj Państwo macie do dyspozycji najnowszą siódmą edycję. Ja jeszcze przyjmowałam szóstą edycję. Nie mieliśmy siódemeczki dostępnej. Brałam ją przez pół roku, tak jak jest przewidziany proces trwania tej kuracji, i brałam ją w standardowym dawkowaniu. Tutaj nie wiem, czy było wspomniane, dawkowanie standardowe to są przez pierwszy miesiąc dwie kapsułki rano, dwie kapsułki wieczorem, a później przez kolejne miesiące jedna kapsułka wieczorem, jedna na noc. I teraz muszę Państwu powiedzieć, że teoretycznie uznawana byłam za osobę zdrową, a wcale nią nie byłam. Miałam bardzo dużo wyzwań zdrowotnych. No i podzielę się z Państwem, co się zadziało. Pierwszą taką dla mnie bardzo mocną rzeczą, która mnie uderzyła, było to, że ja przed przyjmowaniem kuracji bardzo chorowałam. W okresach wiosenno, takich zimowych, jesienno-zimowych. Mnie czepiały się absolutnie wszelkie możliwe choroby. Angina, grypa, zapalenie krtani, zapalenie ucha, zapalenie zatok. I ciągle to po prostu były antybiotyki, zwolnienia, sterydy.
Od momentu wzięcia kuracji ja nie zachorowałam na nic ani razu. Także po prostu dla mnie jest to bardzo znamienne i to jest jeden z efektów przyjęcia kuracji Purtier. Druga kwestia, z którą walczyłam przez wiele, wiele lat, to były problemy skórne, zwłaszcza na moich dłoniach. Osoby, które mnie znają, wiedzą, że od dwudziestu lat importuję kwiaty do Polski, zajmuję się hurtową sprzedażą. To są kwiaty cięte, one przyjeżdżają w specjalnych pojemnikach z wodą. Ta woda jest zanieczyszczona opryskami, kondycjonującymi płynami te kwiaty i tak naprawdę ładowana jest tam ogromna chemia. Poprzez kontakt dłoni z tą wodą ja się nabawiłam bardzo takich poważnych zmian skórnych, których tak naprawdę żaden dermatolog nie był w stanie ani zdiagnozować, co to jest za choroba skóry, a już tym bardziej wyleczyć. Więc było przez wiele lat mnóstwo prób tak naprawdę leczenia mnie sterydami, specjalnymi maściami na zamówienie, kombinowanymi recepturami i nie, zda, nie zdawało to żadnego tak naprawdę egzaminu. Ja tylko powiem Państwu, że moje ręce dzisiaj wyglądają pięknie i mają normalny kolor, natomiast one takie nie były. Proszę sobie wyobrazić startego buraka, jego kolor, tak wyglądały moje dłonie. Były napuchnięte, bolące, pękająca skóra. Był to nawet nie tyle problem estetyczny, chociaż wiadomo, że dla kobiety bardzo to jest ważne, ale przede wszystkim było to bardzo uciążliwe w funkcjonowaniu. Mnie ten problem bardzo się zawsze nasilał w takim okresie jesienno-zimowym, jak już przechodziliśmy w te niższe temperatury, a kurację zaczęłam brać w sierpniu. Więc ja już sobie tak brałam sierpień, potem właśnie wrzesień. I w październiku nastąpiło takie zdziwienie i taki moment refleksji i takie zatrzymanie. Ja mówię, o matko, ja mam dalej normalne dłonie, co się dzieje? I uświadomiłam sobie, że to jest kolejny efekt, jak Purtier wpłynął na po prostu mój organizm. Muszę się z Państwem podzielić, że ja naprawdę miałam też wiele lat bardzo stresujące życie, różne tam perturbacje w życiu prywatnym, one też wpłynęły na po prostu no, moje zdrowie ogólnie, więc kolejną rzeczą, przez jaką ja przechodziłam, to były zaburzenia rytmu serca. Co roku miałam robiony E K G Holter, pani kardiolog drapała się w głowę, wyniki nie było dobre, ale nie wiadomo, co było z tym zrobić i tak po prostu, no, trzeba na siebie uważać. Przyjęłam kurację i był termin kolejnej wizyty kontrolnej.
E, Zrobiono mi jeszcze raz E K G Holter, no i tak naprawdę jak tylko były wyniki, to e, pani doktor sama do mnie zadzwoniła, e, żebym przyszła do, e, do niej na wizytę. Zazwyczaj się dzwoni, jak coś jest źle. Natomiast była tak kolosalna różnica pomiędzy wynikami sprzed roku, dwóch, trzech, pięciu, gdzie ciągle były jakieś po prostu zaburzenia, a tymi, które wyszły idealnie, że no, pani doktor zaczęła się sama zastanawiać, co to się takiego zadziało. Zostałam skierowana na wszelkie inne dodatkowe badania, które też wyszły idealnie. No i dzisiaj po prostu e, mam tylko sobie chodzić jak co roku na potwierdzenie, że wszystko jest dobrze. E, Co się jeszcze zadziało? Ogólnie poprawiła mi się kondycja skóry, włosów, paznokci. Ja miałam astygmatyzm, który też wycofał się. Byłam u okulisty, więc po prostu pani okulistka mnie zbadała, mówi tam, że to jest dobrze, to jest dobrze, to jest dobrze. Ja mówię, no ale a gdzie jest astygmatyzm? A ona mówi, ale jaki astygmatyzm? Pani nie ma. A ja mówię, ale proszę spojrzeć, miałam. I rzeczywiście okazało się, że nie mam astygmatyzmu. Także no ja muszę Państwu powiedzieć, że to są takie kilka spraw, które tutaj poruszam. Jeszcze jest ważna sprawa. Mnie też po prostu dzięki Purtierowi wyregulował się cały układ hormonalny i no, ponieważ ja już byłam w takim wieku około menopauzalnym, to też muszę powiedzieć, że wróciły mi regularne miesiączki, czyli to też jest kolejny efekt działania kuracji. No i cóż mogę Państwu powiedzieć? Nie wiem, czy to, co słuchacie, wierzycie, natomiast no, ja uważam, że zawsze warto dać sobie szansę i tą kurację zastosować. Także to chyba wszystko, czym chciałam się z Państwem podzielić.